Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Dziś materiał dla klasy siódmej o języku programowania Logo. Słuchajcie, to ma być przykład dla klasy siódmej, jak się programuje w języku tekstowym, tak? Bo o ile Scratch jest bardzo fajnym programem do nauki programowania, tak? Ale jest oparty na klockach, tak? Czyli taki, można powiedzieć, jest takim wizualnym trochę językiem. Natomiast no, poważne programowanie odbywa się w formie tekstowej, więc autorzy podręcznika Nowej Ery wprowadzili jako język tekstowy, jako przykład języka tekstowego język Logo, a konkretnie wersję tego języka o nazwie Logomocja, słuchajcie. I tutaj macie dokładnie opisane, jak działać w Logomocji, ale ja chciałbym Wam zaproponować coś innego. I za chwilę powiem dlaczego, tak? Tutaj są programy opisane, jak je tworzyć w Logomocji. Ja Wam pokażę, jak je robić również w Logo, ale nie przy użyciu Logomocji. I teraz Wam powiem, dlaczego nie przy użyciu Logomocji. Słuchajcie, dlatego, że Logomocja jest programem płatnym, słuchajcie, i to na dodatek programem, można powiedzieć, mocno <laughs> przestarzałym. Język Logo to jest w ogóle język, który powstał jako język edukacyjny właśnie do nauki programowania już w latach, nie wiem, 60., końcem lat 60., w latach 70. XX wieku, więc jest to język bardzo stary. Potem powstało bardzo wiele wersji języka Logo na różne komputery. Ja Wam tutaj dołączę link do mojego kanału Retro, na którym ostatnio się bawiłem językiem Logo na Commodore 64, czyli na komputerze 8-bitowym, który został stworzony w 1982 roku. Tak? Natomiast Logomocja jest to dość fajna wersja Logo, stworzona chyba przez Słowaków bodajże, ale to już było dawno temu. Potem została przerobiona również na wersję polską, no ale niestety jest wersją płatną, tak? Czyli tutaj co prawda można ściągnąć sobie, słuchajcie, wersję demonstracyjną, ale jest ona w pewien sposób ograniczona, tak? Na dodatek tutaj jeszcze, jak teraz byłem na stronie głównej przed chwilą, to tutaj jest napisane, że są jakieś problemy w nowszych systemach operacyjnych, więc dlatego, słuchajcie, powiedzmy, że darujemy sobie Logomocję. Teraz pokażę Wam taką ciekawostkę, mianowicie jakiś czas temu trafiłem na coś takiego jak czasopismo Programista Junior. Dość ciekawa gazeta, słuchajcie, dla młodzieży właśnie, o programowaniu, szeroko rozumianym programowaniu. I tutaj powiem Wam, że to nie jest taka gazeta dla przedszkolaków. Tutaj bardzo różne ciekawe rzeczy są pokazywane. To jest, właśnie się pojawił nowy numer, którego jeszcze nie mam, ale wcześniejsze numery mam. I w numerze poprzednim, czyli numerze trzecim, był opisany grafika żółwia, czyli Python Turtle. Tak? I dziś chciałbym Was zainteresować właśnie Logiem w Pythonie, tak? Python to jest taki bardzo fajny język programowania, profesjonalny język programowania o bardzo dużych możliwościach i on ma taką bibliotekę, która jakby naśladuje działanie Logo. I dzisiaj sobie właśnie o tym powiemy, za chwilę wszystko dokładnie wyjaśnię. Jeśli chodzi o programistę juniora, no to jakby ktoś miał ochotę, zachęcam, bo to naprawdę bardzo ciekawa gazeta. Można na przykład zaprenumerować, a jak nie, no to można kupić również numery programisty juniora w Empiku. Dobra, teraz co nam będzie potrzebne, żeby programować w Pythonie? Słuchajcie, na tym kanale jest całkiem sporo odcinków dotyczących Pythona, podstaw działania w Pythonie. Dla klasy ósmej kręciłem takie odcinki, jeszcze chyba w tamtym roku i na początku chyba tego, tak? Więc jeżeli ktoś by się chciał zainteresować Pythonem, to może, ale tak mówię, jest to materiał dla klasy siódmej, więc na Pythona przyjdzie jeszcze czas w klasie ósmej, tak? No ale żeby właśnie działać w Logo w Pythonie, no to potrzebujemy tego Pythona. I możemy zadziałać na dwa sposoby. Pierwszy to taki bardzo klasyczny, czyli wchodzimy na stronę python.org i ściągamy najnowszą wersję Pythona. Tak? I ściągnie nam się wersja Pythona wraz z edytorem IDLE, tak? W którym możemy programować w Pythonie. Ale chciałbym Wam zaproponować dzisiaj coś innego, mianowicie ostatnio też trafiłem na coś takiego ciekawego jak Code with Mu, czyli Mu Editor, tak? Tutaj macie stronę codewith.mu i tu możemy pobrać coś, co się nazywa Mu Editor. I jest to edytor taki bardzo fajny, również do Pythona, tak? Wraz z całym Pythonem, czyli nie trzeba ściągać Pythona, wystarczy, że pobierzecie sobie tutaj download Mu Editor i to Wam się zainstaluje, to się chwilę instaluje i jak się zainstaluje, to już możemy działać właśnie w Pythonie, szeroko rozumianym Pythonie, a my będziemy tutaj dzisiaj działać właśnie w module czy w bibliotece żółwia, tak, czyli Turtle. Słuchajcie, ja sobie teraz odpalę tego Mu Editora. Dobra, czekajcie, dam sobie tutaj nowy plik, dobra. I tu jest właśnie Mu Editor. Po polsku mi się zainstalował, bo jest też wersja polska, więc całkiem fajnie. I teraz słuchajcie, możliwości jest kilka. Pierwszą z nich jest tak zwany REPL. Tak? REPL można też gdzieś znaleźć w internecie, czyli Jupyter Console i to jest możliwość działania w trybie takim bezpośrednim, tak? Czyli wpisujemy coś i to coś od razu się dzieje. Czyli na przykład jeżeli napiszę print witaj, tak, wcisnę Enter, to na konsoli pojawiło mi się witaj, tak? Czyli automatyczne wykonywanie poleceń w Pythonie, ale to jest dobre, żeby coś szybko przetestować, natomiast jeżeli chcemy programować, tak, tworzyć programy, to lepiej będzie, jeżeli sobie po prostu utworzymy nowy plik, tak, i teraz tu będziemy mieli plik, w którym możemy tworzyć nasz kod w Pythonie. Dobra, i teraz Słuchajcie, musimy po pierwsze jakby zaimportować bibliotekę Turtle, tak? I zrobimy to w następujący sposób. From Turtle import gwiazdka. To jest nam potrzebne, żebyśmy w ogóle mogli korzystać jakby z poleceń właśnie tej biblioteki Turtle, czyli bawić się w logo w Pythonie, tak? Tutaj jeśli chodzi o importowanie bibliotek, to to jest taka metoda zaimportowania do jakby tej głównej przestrzeni nazw. Nie jest to być może najlepsza metoda, ale najprostsza w użyciu, tak? To znaczy wszystkie komendy, które są w bibliotece Turtle, nam się automatycznie dołączą do naszego Pythona i będziemy mogli je wywoływać. Moglibyśmy jeszcze zaimportować w ten sposób import Turtle, tak? Zamiast tego oczywiście zamiast pierwszej linijki, nie obie naraz, tak? Ale wtedy każdą komendę z biblioteki Turtle musielibyśmy poprzedzać właśnie tym słowem Turtle, tak? Czyli żółw, kropka i komenda, tak? W pewnych zastosowaniach jest to lepsze, ale tutaj dla uproszczenia skorzystamy właśnie z tej formuły, czyli from turtle import gwiazdka, to musi być, żebyśmy mogli w ogóle korzystać z logo w Pythonie. No i dobra, i słuchajcie, i teraz jak sobie to zrobiliśmy, no to możemy skorzystać z komend, słuchajcie, no, logo. I teraz w waszym podręczniku macie komendy do logomocji po polsku, ale tak naprawdę logo nie było po polsku, tak? No i były komendy w języku angielskim i to, co jest dostępne w Pythonie, to jest odpowiednik komend w języku angielskim, czyli właśnie je tutaj mamy. Łatwo też znaleźć w internecie takie komendy, a ja tam gdzieś może wam dołączę. Forward, naprzód, backward, do tyłu, right, left, go to idź na pozycję, pen up, podnieś pióro, pen down, opuść pióro, pen size, wielkość pióra, pen color, co my tu jeszcze mamy? Circle, czyli rysuję kółka, home, czyli idź na środek ekranu, ustaw kierunek, prędkość, coś do kolorowania, do czyszczenia, clear, hide turtle, czyli schowaj żółwia, show turtle, pokaż żółwia i BG color, ustaw kolor tła. Dobra, ja to będę mniej więcej pokazywał, ale słuchajcie, moglibyśmy sobie no, coś prostego napisać. Powiedzmy forward, tutaj widzicie, że nam podpowiada. Warto zauważyć, że jeśli chodzi o Pythona, no to wszystkie komendy Turtle są jakby funkcjami, tak? Czyli po komendzie jest nawias, a potem ewentualnie jakiś argument. Nawet jeżeli argumentu nie ma, to nawias i tak być powinien, tak? Bo to ma być funkcja, tak? Czyli powiedzmy forward 100. No i teraz sobie to zapiszę. Klikam zapisz albo Ctrl S. Muszę sobie gdzieś klasa 7, tak? Gdzieś to zapisać. No i teraz przyciskiem wykonuj mogę odpalić. Odpaliło mi się to na drugim ekranie. Dobra, więc wam tutaj przeniosę. Czekajcie, może by się Dobra. No i narysował mi kreskę. Ten tutaj trójkąt, ta strzałka w zasadzie, to jest nasz żółw, tak? No bo w tym pierwotnym logo właśnie nie było żółwia jako takiego, tylko mieliśmy taki trójkącik, tak? On jakby symbolizował żółwia, no i ten tutaj to był jakby głowa żółwia, ale jest sposób, słuchajcie, na to, żebyśmy widzieli jednak żółwia, tak? Bodajże to jest komenda shape, tak mi się wydaje, shape, tak? I w nawiasie, w cudzysłowie turtle, czyli żółw, tak? Natomiast to, co widzimy w tej chwili, to jest arrow, czyli strzałka. To czekajcie, zatrzymam, odpalę jeszcze raz. No właśnie, odpala mi się na tym drugim ekranie, więc będę musiał wam przenosić. No i teraz mamy żółwia, tak? Klasycznego żółwia, żeby nam się to lepiej kojarzyło. Dobra, czyli komenda forward, naprzód. Można stosować skróty. To jest też bardzo ważne. W Logomocji też to można było, w logo klasycznym też to można było i tu też będziemy korzystać. Czyli forward to jest inaczej FD. Tak? No to dobra. FD 100, no i powiedzmy, że będziemy starali się namalować kwadrat. Dalej obrócimy się, no niech będzie, że w lewo o 90. Jeszcze raz przypominam, muszą być nawiasy, tak? No i teraz, żeby powstał nam kwadrat, no to skopiujemy to 4 razy, znaczy jeszcze 3, 2, 3, 4. Odpalimy. Dobra. I żółw namalował mi kwadrat. Nie wiem, dlaczego nie mogę wymusić, bo tu nie widzicie, jak to maluję. Dobra, jest kwadrat. No oczywiście to jest język programowania, tak więc dużo bardziej optymalnym jakby rozwiązaniem byłoby wykorzystanie pętli. I teraz w klasycznym logo była ta pętla, która się nazywała repeat, tak? Ale w Pythonie nie ma czegoś takiego jak repeat. Tutaj wykorzystujemy możliwości Pythona, więc skorzystamy z pętli for. For i teraz tak, for i to będzie nasz licznik naszej pętli, in, tak, range, użyjemy takiej funkcji range, która, jak widzicie, tutaj nam podpowiada bardzo fajnie ten edytor, pozwala nam wskazać, od jakiej liczby mamy zacząć, na jakiej skończyć, jaki ewentualnie będzie krok pętli. Jeżeli użyjemy tylko jednej wartości, czyli powiedzmy 4, tak, to nasza zmienna i, czyli ten nasz licznik pętli for, będzie przyjmował wartości od 0, czyli 0, 1, 2, 3, tak? Czyli 4 to jest jakby górny przedział, górna wartość, która nie będzie już brana pod uwagę. Czyli to będzie 4 powtórzenia, ale licznik, jeżeli by nam była potrzebna wartość tego licznika, to będzie 0, 1, 2, 3, 4. I teraz jeśli chodzi o Pythona, to w Pythonie daje się po deklaracji takiej pętli dwukropek, a potem to, co w pętli musi być wcięte, czekajcie, tak, czyli to, to i to, musi być takie wcięcie zastosowane, minimum jedna spacja, ale ja stosuję tutaj tabulator, czyli kliknąłem przed tymi komendami, dałem tabulator i wszystko to, co jest wcięte, jest jakby ciałem tej naszej pętli, tak? Czyli to jest jakby blok komend, tak? W języku C++ mielibyśmy nawiasy, tak? Jest to takie no, trochę bardziej naturalne, bym powiedział, korzystanie z nawiasów, tak nam wtedy się obrazowo jest lepsze, tak? Ale w Pythonie jest inaczej. Zamiast nawiasów mamy wcięcia, tak? No i na przykład, jeżeli teraz tutaj odpalimy to, to powinien nam powstać taki sam dokładnie kwadrat. Cyk, mamy. Dobra, czyli to jest 4, powtórz 4 razy i to, co jest w nawiasie. Dobra, no to co jeszcze tak bym mógł Wam na szybkości pokazać? Mianowicie na waszym podręczniku z Logomocji macie kilka takich ciekawych programów, a więc po pierwsze możemy, słuchajcie, napisać, mamy taki program, o już może zresztą pokażę tutaj. PZ, czyli pokaż żółwia, naprzód 100, prawo 135, naprzód 145, LW, czyli lewo 90, naprzód 45, PW prawo 135, naprzód 100, tak? No to dobra, spróbujemy to przełożyć na Pythona w takim razie. Pokaż żółwia to by było show turtle, czyli ST bodajże, tak? ST, show turtle, ale my tu nie potrzebujemy pokazywać na razie żółwia, bo go nigdzie nie chowaliśmy, nie? HT to by było hide turtle i wtedy żółw byłby niewidoczny. Dobra, więc to możemy sobie darować. Natomiast naprzód 100 to będzie oczywiście FD 100. Tak? Potem PW, czyli right, R, G, H, T albo RT. RT 90. Nie, RT 135 tutaj jest w tym naszym podręczniku. 135. Dobra. N P, czyli naprzód, a tutaj FD 45. Dobra. Lewo, czyli left albo LT 90. Dobra. FD 45. Prawo, czyli RT 135. Dobra. I FD 100. Czyli jeszcze raz pokażę, co w tej chwili robię. Mianowicie przekładam ten program, czekajcie, niepotrzebnie tutaj się powiększyło na pełny ekran. Ten program z waszego, oj, no widzicie, jak mi przeskakuje nieładnie, ten program z waszego podręcznika na właśnie Pythona i model Turtle w Pythonie. Dobra. No i teraz spróbujemy sobie to odpalić. Czekajcie. Pyk. Dobra. No i mamy taką właśnie chorągiewkę namalowaną w Pythonie. Moglibyśmy dać dodatkowo dorzucić tutaj jakiś maszt, tak, czyli my moglibyśmy się, popatrzcie się, bo tutaj jest jeszcze no dość istotna kwestia, mianowicie prawo, czyli to, co tutaj stosujemy, lewo, obrót w prawo, obrót w lewo, dotyczy kierunku, w którym jest ustawiony żółw, tak? Czyli jeżeli teraz obrócimy się w prawo, to ustawimy się głową do góry, jeżeli obrócimy się w lewo, to ustawimy się głową do dołu, czyli w tej chwili, jeżeli bym chciał, czekajcie, tu zatrzymam, obrócić się do góry, to bym dał RT 90, tak? No i powiedzmy sobie FD, czyli naprzód, forward, no nie wiem, ile tam było, no na oko sobie spróbujmy dać 50, tak? No i mi się zrobiło, tylko teraz nie widzę, bo żółw mi zasłania, chyba nie dojechałem do końca, więc tutaj mógłbym jeszcze właśnie zastosować HT, czyli Hide Turtle i teraz to polecenie nie ma żadnego parametru, ale mimo wszystko ten nawias musi być, to co mówiłem, ale ponieważ go schowałem, to jednak na początku sobie damy st show turtle. Dobra. O, dobra. I teraz mi narysował, nie dojechał do końca, jak widzicie, musiałbym tu dać więcej, czyli powiedzmy ze 60, więc jeszcze raz sobie odpalimy. O, jeszcze mało. Dobra. Bo tam rysowaliśmy pod kątem, więc teraz stosunkowo ciężko to obliczyć. Ile to powinno być? O, dobra, ale domknęło mi się w tym momencie. A powiedzmy, że chciałbym jeszcze na dół, no to w tym momencie, żeby już się nie obracać, to jeszcze mógłbym użyć BK, czyli backward. I tutaj przeszliśmy 65, to powiedzmy 150 do tyłu. Dobra, i odpalimy sobie, o, i mamy chorągiewkę na maszcie. Dobra, teraz słuchajcie, to jest takie proste rysowanie, jeśli chodzi o właśnie naszą grafikę żółwia w modelu Turtle w Pythonie. Tutaj mamy jeszcze coś takiego w waszym podręczniku jak zastosowanie logo do wykonywania obliczeń i tutaj była komenda, która się nazywała PS. Jeśli chodzi o Pythona, no to tutaj, żeby wykonać obliczenia, no to nie stosujemy tak naprawdę tego modułu Turtle, tylko stosujemy najnormalniej w świecie Pythona, to znaczy jest komenda, która się nazywa print Print ona służy do wypisywania tekstów, tak? I możemy tutaj napisać witaj, tak? Ale możemy sobie też napisać, że 2 plus 2 i to jest tekstem, tak? Równa się i teraz tutaj po przecinku możemy dokonać powiedzmy obliczenia 2 dodać 2, tak? I to nam się powinno pojawić, słuchajcie, w naszej konsoli tekstowej, czyli najpierw nasz żółw narysował tą flagę, bo mu kazałem, tak? A potem tu w konsoli tekstowej wykonał to polecenie, ale tak jak mówię, to jest już standardowe polecenie Pythona, nie ma nic wspólnego z Turtle, to by działało równie dobrze, jakby nie było tego import Turtle, czyli wypisaliśmy na ekranie najpierw działanie w formie tekstowej, tak? A potem to samo działanie już po przecinku, żeby nasz Python wykonał obliczenie i wyświetlił nam wynik, tak? Dobra, to teraz słuchajcie, to jeśli chodzi o wykonywanie obliczeń, no to można to zrobić dokładnie tak. Jeżeli byśmy dali tylko to, no to wtedy wyświetli nam się 4, tak? Bez tego ciągu wcześniejszego tekstowego, który tutaj Wam pokazywałem. No i dobra, i słuchajcie, i tyle na dzisiaj może, bo jeśli chodzi o powtarzanie, które mieliście w waszej lekcji, to już Wam to pokazałem. Czekajcie, jeszcze sobie przelecę ten wasz podręcznik tak na szybkości. Procedury to zrobimy następnym razem. Więc dobra. Powtarzanie, tak jak mówiłem, już Wam pokazywałem, czyli jeżeli chcemy namalować coś, co jest powtarzalne, tak, to w Pythonie musimy wykorzystać do tego pętlę for i piszemy for in range, tak, czyli i, które będzie przyjmować wartości z zakresu, który sobie tutaj wskażemy. Dajemy 4, to jest, będą to 4 powtórzenia, jeżeli byśmy dali 10, to mielibyśmy 10 powtórzeń. No i tutaj na przykład moglibyśmy na szybko coś zmontować, czyli for in range, tu dajemy dwukropek i teraz fd 100 rt 90, czyli malujemy, słuchajcie, kwadrat, ale jeżeli byśmy chcieli namalować powiedzmy rozetę z kwadratów, co robiliśmy na przykład w Scratchu, to tak samo tutaj in range, tak, i moglibyśmy na przykład j in range, tak żeby nam się tutaj coś nie pomieszało i damy sobie do 36 powtórzeń, tak, tu też damy dwukropek, a ponieważ, słuchajcie, to ma być pętla teraz wewnętrzna, no to musimy to wciąć tak, to musimy wciąć tak, dobra, a tu w tej pętli zewnętrznej dołożymy sobie jeszcze RT 10, tak, dobra, zobaczymy, czy nam to tak zadziała, jakbym chciał. O, dobra, no i patrzcie się, ładnie rysujemy sobie rozetę.
Dobra, dokładnie taką rozetę rysowałem programując na Commodore 64 i prędkość też była dokładnie taka sama. Oczywiście tutaj możemy przyspieszyć tego żółwia, żeby było znacznie szybciej. Tu jest taka, można powiedzieć, prędkość demonstracyjna, żebyśmy dokładnie widzieli, co nasz żółw robi, tak? I ewentualnie łatwiej mogli wychwycić błędy, ale o prędkości żółwia to powiem Wam może jeszcze na kolejnej lekcji. No dobra, w każdym razie powiem Wam, że moduł ten, ta biblioteka żółwia w Pythonie działa bardzo fajnie, mi się podoba i dlatego właśnie będziemy sobie korzystać z niej zamiast z Logomocji, która jest płatna i na dodatek chyba może być problem z jej działaniem na nowszych systemach operacyjnych. Nie będziemy szukać innego jakby substytutu Logo, tylko wykorzystamy do tego właśnie Pythona. To bardzo dobry język, a przy okazji no tak się trochę z nim oswoicie i w ósmej klasie będzie Wam łatwiej jakby przejść przez te podstawy Pythona, o których też będziemy mówić. Jakby ktoś chciał już teraz do tych podstaw Pythona przejść, no to słuchajcie, jest tu dość pokaźna playlista filmów dotyczących właśnie Pythona i korzystania z Pythona jako z języka skryptowego. Tam nie ma mowy o logo, tak, i module właśnie, czy bibliotece Turtle, ale podstawy Pythona są tam omówione tak jak dla klasy ósmej. Dobra, słuchajcie, na dziś to tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.